Cześć, tu Ania, witaj na moim kanale. Dzisiaj poruszymy sobie temat, dlaczego moje dziecko łobuzuje. <laughs> Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam do oglądania. Zdefiniujemy teraz pojęcie łobuzuje. Łobuzuje to oznacza, że dziecko używa przedmiotów w niekonwencjonalny sposób. Rezultatem takiego zachowania najczęściej jest po prostu bałagan. <laughs> Jak zareagować? Czy można przeciw temu przeciwdziałać? Odpowiem w filmie. <laughs> Po pierwsze, to niekonwencjonalne użycie powszechnie dostępnych przedmiotów służy temu, żeby dziecko zapoznawało się z otaczającym je światem. Używa tych przedmiotów w niekonwencjonalny sposób, a to oznacza jego kreatywność. Pamiętaj, że bardzo dużo odkryć naukowych właśnie na tym polegało, żeby w niekonwencjonalny sposób używać powszechnie dostępnych przedmiotów czy chemikaliów. Dziecko to taki mały naukowiec, taki mały odkrywca i dlatego łobuzuje, <laughs> bo w ten sposób poznaje świat. Jak możesz zareagować, jeżeli sytuacja jest przezabawna? Na pewno cię zezłości, bo dużo bałaganu narobi, ale jeżeli obraz, który widzisz, jest zabawny, zrób zdjęcie. <laughs> Co jest ważne, jeżeli trzeba przede wszystkim dziecku zapewnić bezpieczeństwo. Jeżeli dziecko ma w ręku nóż, młotek, czy obcęgi, czy jeszcze coś bardzo groźnego, po prostu spokojnie, czasami nie krzycz, nie pokazuj, że się przestraszyłaś, bo wtedy tymi przedmiotami zacznie rzucać i sobie może bardzo łatwo krzywdę zrobić. Po prostu jak gdyby nigdy nic, <laughs> podejdź do niego, chwyć za rączkę, wyciągnij nóż i odejdź. I coś tam przyjaźnie do niego mów. <laughs> Drugi sposób, w jaki można zapewnić dziecku bezpieczeństwo, to zamykać na klucz łazienkę i kuchnię. To są pokoje, w których najczęściej łatwo dostępne są groźne dla małego dziecka przedmioty, jak właśnie nóż, widelec czy łyżka może sobie niechcący krzywdę zrobić. Druga istotna sprawa to jeżeli widzisz wielki bałagan, przede wszystkim zrób głęboki wdech i wydech, trochę cię to uspokoi. Jeżeli zabawna jest sytuacja, to zrób zdjęcie i następnie pozwól dziecku eksperymentować, jeżeli masz wystarczająco sił emocjonalnych, energetycznych, <laughs> żeby pozwolić mu już do końca pobrudzić podłogę czy meble, <laughs> czy stół. Niech się wyżyje, niech się wyżyje w sposób kreatywny do końca.
A następnie, co ważne, pokaż dziecku, że równie zabawne jest sprzątanie po tym bałaganie. Jeżeli uważasz, że pozwolenie mu dalej brudzić zachęci go do brudzenia, pomyśli sobie, że fajna zabawa jest brudzić. No, on już tak pomyślał, <laughs> dlatego w ten sposób zrobił. Także przeciwdziałanie czy krzyczenie na niego nie ma sensu. Trzecia istotna sprawa w takiej sytuacji jest, żeby na dziecko nie krzyczeć i go nie poniżać, bo w ten sposób, jak dziecko jest małe, to budujesz jego wewnętrzną wartość. Jeżeli krzyczysz na niego, ubliżasz mu, że co ty robisz, to wszystko, co robisz, jest źle, to on w środku buduje właśnie takie niskie poczucie własnej wartości, że będzie niewystarczający i to będzie się za nim ciągnęło już w dorosłości. Dlatego jest warto siebie samą opanować i nie obdarowywać dziecka brzydkimi słowami, trudnymi słowami, bo to go obciąży na resztę życia. Także bardzo ważne jest, żeby samemu się skontrolować, trochę przytrzymać tą złość. Jak zrobisz fotografię, trochę pooddychasz, to ta złość trochę stopnieje i nie będziesz już dziecku serwować brzydkich słów. To są moje uwagi, jeżeli chodzi o łobuzowanie. <laughs> Jeżeli film się podobał, zostaw lajka, subskrybuj, aby nie ominąć kolejnego odcinka i do zobaczenia następnym razem. Pa!